Witajcie śmiertelni, o lore słów kilka zapomniane krainy. Bane. Bane to złe bóstwo tyranii, jego inne imiona to Pan Ciemności lub Czarny Pan. Symbolem Bane'a jest wzniesiona czarna prawa dłoń z wyprostowanymi palcami. Boską domeną Bane'a jest tyrania, terror i nienawiść. Kult Bane'a należy do jednych z najsilniejszych i najbardziej stabilnych spośród złych bóstw. Sam Shastam, Licz Regent Thay, zawarł pakt z Bane'em w zamian za wiedzę magiczną, zdolność wskrzeszania jeszcze większych armii nieumarłych i zwiększenie mocy magicznej. Licz obiecał oddać mu swą duszę po tysiącu lat. Bane, jak wiele młodszych bóstw, był niegdyś śmiertelnikiem, pragnącym nieskończonej władzy i potęgi tyranem. Wraz z Myrkulem i Baalem utworzyli martwą trójcę i wspólnie odebrali potęgę Jergalowi, zyskując w ten sposób boskość. Jednym z najważniejszych wydarzeń z historii Bane'a była dokonana wraz z Myrkulem kradzież tablic przeznaczenia od wszechboga Ao. Wydarzenie, które doprowadziło do czasu kłopotów i wygnania wszystkich bogów na plan materialny. To na razie tyle. Zasubskrybujcie i do usłyszenia.